Cześć przyjaciele. Zacznę dzisiaj od tego, że może zróbmy taką najpierw malutką aktualizację, takie małe odświeżenie <clears throat> całego w ogóle tematu. Jakby, to znaczy, no tak, pojawiają się jacyś nowi ludzie w mojej przestrzeni, w znajomych tutaj na, na, w tej przestrzeni facebookowej i tak dalej. Niektórzy wskakują i no po prostu nie są w temacie, co ja zrobię, co, co, jaki, co to są za nagrania w ogóle, co ja mówię. Więc myślę, że warto też przypomnieć o tym, czym się tutaj zajmujemy. Otóż jest to poznawanie swojej drogi tak naprawdę, poznawanie tego, kim jesteśmy, zgłębianie swojej takiej wewnętrznej biblioteki, w której się okazuje, że jest wszystko, każda odpowiedź na, na każde, dosłownie absolutnie każde pytanie w nas. I na tym może skończę ten, ten wątek, bo niech to, niech to po prostu wystarczy ludziom, którzy tu gdzieś pierwszy raz skoczyli i, i się zastanawiają, o co mi tu chodzi. Także tak. Zgłębianie siebie, po prostu zgłębianie siebie. I tak czasem właśnie zaczynam nagrania w sposób taki: cześć przyjaciele, chciałbym wam coś przypomnieć. No i widzicie, dochodzę do wniosku, że <clears throat> to jest niezwykle trafne powiedzenie. Chciałbym wam coś przypomnieć. Bo okazuje się, że absolutnie wszystko już wiemy. Tylko nie wszystko pamiętamy. Absolutnie wszystko już w nas jest. I że nie ma żadnej niezbędnej do tego wiedzy zewnętrznej, wiedzy, która jest gdzieś tam właśnie w internecie, czyli w postaci takich nagrań, na przykład jak ja teraz robię, w jakichś książkach i tak dalej. To są oczywiście piękne rzeczy, piękne wskazówki, piękne przypomnienia właśnie. Natomiast chciałbym powiedzieć, że warto też mimo wszystko być ostrożnym. I to mówię szczególnie do ludzi gdzieś tam, którzy są na, na takim początku tej drogi, tego całego przebudzenia. Na początku, bo widzę, jak to potrafi mieszać w głowach, jak to potrafi gdzieś tam, no po prostu mieszać właśnie. I żebyśmy się jednak skupili naprawdę na tym, co się w nas dzieje.
Bo to jest coś, co tam nie ma żadnych pomyłek. My się tak naprawdę nie mylimy. Nie da się pomylić, jeżeli zgłębiasz siebie i autentycznie gdzieś tam ta uwaga twoja jest wewnątrz ciebie, to, to ty jesteś w dobrym miejscu i tam, tam się nic złego nie dzieje. Nie może się stać po prostu. Oczywiście to jest taki trochę skrót myślowy, bo moglibyśmy się zgłębić w temat i przedstawilibyśmy różne argumenty tutaj, że to nie, nie jest do końca tak, ale mówię bardzo ogólnie, bo staram się, żeby to było proste też, ten przekaz. I mówię, jakie to jest właśnie dobre słowo, przypomnieć komuś. Bo ty nikomu nic nie sprzedajesz, nie, nie, nie możesz też nikogo do niczego przekonać w żaden sposób, ani nie wiem, takie myślenie, wiesz, że moja prawda jest, moja racja jest najmojsza i to tak nie, nie działa, to po prostu się nigdy nie uda. Nigdy się nie udawało. Chociaż przyznam, że też byłem w takim miejscu, gdzie za wszelką cenę chciałem kogoś wyrwać z tego jakiegoś dziadostwa i no ale to dlatego, że nie, nie rozumiałem kiedyś po prostu, jak to jest, kiedy ktoś jest na swoim miejscu. Tak po prostu na swoim miejscu. Każdy z nas jest tam, gdzie ma być i natomiast to jest jedynie dzielenie się tym, co się gdzieś tam już zdobyło. I właśnie na to chciałem zwrócić uwagę po prostu, że jeżeli to jest zgodne z twoją przestrzenią serca po prostu i czujesz, że i czujesz na tym poziomie, że, że to jest w porządku dzielić się tym, co już wiesz, tym, co już zdobyłeś i przekazujesz to dalej. Tylko tyle. Nie jest to forma jakiegoś, nie wiem, dogadajmy się, ja ci coś dam, ty mi coś dasz. To by nie miało prawa bytu przecież. Więc tak, chciałem po prostu zwrócić uwagę na to, że warto pamiętać o tym, co już w sobie mamy. My się urodziliśmy z tą wiedzą, którą dopiero teraz poznajemy po prostu. Dopiero jest, no, na przestrzeni całego życia odkrywamy pewne prawdy i to jest coś naturalnego. Wiedza jest w ogóle czymś naturalnym. Nie jest konieczne zdobywanie tej wiedzy jakiejś na zewnątrz. Naprawdę to nie jest konieczne. Mówię teraz, książki są przy przepięknym w ogóle wynalazkiem, że tak powiem. Zawsze były. Dzisiaj mamy internet, tej masy jest wszędzie, naprawdę cała masa.
Ale trzeba być ostrożnym. Warto być ostrożnym. Warto. Żeby sobie po prostu nie namieszać i żeby nie wydłużać swojej drogi, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Dlatego szukajmy w sobie. Warto naprawdę poświęcić troszeczkę swojej uwagi na to, żeby po prostu zainteresować się tematem. To jest jakby takie oczywiste, no, rozwój albo, albo się cofasz, nie? Dlatego rozwijajmy się <clears throat> w zgodzie ze sobą zawsze. Rób to, co czujesz. Zgłębiaj to, co czujesz, że ci jest potrzebne, ale na poziomie czucia właśnie. Nie na poziomie rozumienia, bo czasem umysł potrafi cię tak oszukać, że kompletnie cofasz się gdzieś, wiesz. Jasne, wszystko się, nawet takie rzeczy muszą się stać, żebyśmy zrozumieli to, że, że to może niekoniecznie jest najlepsze rozwiązanie. Szukać za wszelką cenę na zewnątrz. To, co na zewnątrz, jest już w nas. Ta cała wiedza właśnie, o której mówię. To, jak potrafisz ze sobą pracować, jakie, jakie pytania potrafisz, yy, jakie odpowiedzi potrafisz yy, dostać w tej wewnętrznej właśnie naszej bibliotece. Jak to sprawia, że po takiej pewnej podróży jestem, właśnie w tym momencie jestem po takich dosyć głębokich doświadczeniach i wierz mi, przyjacielu, jak ockniesz się z tej podróży i poczujesz, że coś tam się, coś tam się zmieniło, coś tak mocno zapłonęło, że jakkolwiek byś nie dmuchał, nie, nie zgasisz tego ognia. I jak samo dzielenie się właśnie tym sprawia, że ta wdzięczność, która jest między nami, po prostu przyspiesza cały ten proces, który trwa już od jakiegoś czasu na świecie, w ogóle między ludźmi. To jest cudowne, naprawdę. Wdzięczność do, do kogoś, czyli tak naprawdę do samego siebie przecież, nie?
To jest, to jest cudowne, ale mówię, tutaj myślę, że takim, no nie chcę powiedzieć warunkiem, ale czymś takim, co naprawdę jest, jest okej, według mnie, w moim rozumieniu już, w moim czuciu, to jest właśnie ostrożność, żebyśmy nie szli za, za wszelką cenę w jakąś wiedzę zewnętrzną. Nie jestem przeciwko, mówię, książkom ani, ani gdzieś tam. Jeżeli coś z nami rezonuje, no to rezonuje po prostu i to się ma pojawić w naszym życiu. Ale właśnie na tym to polega, że jak coś się ma zjawić, to się po prostu zjawia. Nie musisz szukać na siłę. To jest troszeczkę według mnie jednak droga donikąd. Może nie droga donikąd, ale no rozumiecie, o co mi chodzi. Ostrożność jest, jest okej. I cały czas ta obecność, ta uwaga, ta uważność, że mamy tutaj wszystko w sobie. Urodziliśmy się z tym wszystkim, czego potrzebujemy na resztę życia, na całe swoje życie. My już to mamy. Tylko tyle chciałem właściwie przekazać, bo no coś spływa i czucie jest takie, że trzeba to, że, że warto się tym podzielić, bo to gdzieś tam buduje w kimś coś. Że nie ma to absolutnie żadnego złego jakiegoś wpływu na kogoś. To tylko buduje wyłącznie. Więc dlatego. No, także takie parę słów, nie będę przeciągał. jedenaście minut. Staram się, żeby te nagrania były jakieś takie jednak mimo wszystko właśnie jasne, żeby nie były jakieś bardzo, no wiecie. Dlatego także bądźmy sobie wszyscy wdzięczni za to, że dzielimy się tym. Czuję, że teraz gdzieś też w pewnym sensie ośmielam pewnych ludzi do, do tego, żeby też już podzielili się tym, co wiedzą. Bo czasem naprawdę, już to nieraz mówiłem, przyjdzie do ciebie coś takiego, co potrafi tak zmienić kogoś, tak zmienić ludzi wokół ciebie, przestrzeń twoją po prostu, że to jest nieocenione, niezwykłe to jest, niezwykłe, niezwykłe. Oczywiście niezwykłe w swojej normalności, bo to jest coś naturalnego, mówię. Ale dobrze nie, bo już się zaczynam rozwijać. Przyjaciele, wszystkiego pięknego, cudowności samych. Niech się dzieje. Do następnego.